Witajcie. Nasza przyjaciółka Wiola, nasza przyjaciółka Madzia.
Cześć!
Wiola ma swoje rękodzieło, Frida Loca, i robi od dzieciństwa, swoją pasję rozwija na drutach, na szydełku. Opowiedz kilka zdań o sobie.
Kocham robić na drutach. Chciałabym wszystkie kobiety na świecie pokolorować, żebyśmy przestały być takie przezroczyste i w kolorze ekri, i żebyśmy pokazały wszystkim wielobarwność naszą.
Ta, ta, ta.
Jak się twoja strona nazywa? Powiedz, bo
Moja strona Frida Loca, Szalona Frida. Możecie tam zobaczyć bardzo dużo ciekawych czapek, które tworzę intuicyjnie. Wszystkie są w pojedynczym egzemplarzu, także jeżeli chcecie być
Tęczowa.
jedyne, to zapraszam na mój profil.
Naprawdę powiem Wam, że czapki, materiał, przecudo, kolory boskie, naprawdę.
alpaka, każda inna.
Wow.
Wspieramy rękodzieło, wspieramy pasję i robienie z miłością i z serca.
Tak.
Pójście za tym, co się kocha. Jak jest twoja strona, jeszcze raz powiedz, na Facebooku, gdzie można zamawiać?
Frida Loca.
Frida Loca. Frida Loca na Facebooku, albo można mnie też znaleźć na Instagramie Monarcha.
Frida Loca.
Jezu, jakie piękne są te czapki. Nie powiem. <laughs>
Dopiero można się zachwycić, kochani, bo one tego nie oddają. Jak się weźmie w rękę i się widzi to na żywo, to dopiero widać, jakie to jest, bo tak nawet na zdjęciu to w ogóle nie jest w stanie tego oddać.
Można się zakochać w nich, naprawdę. Thanks.
Zapraszamy w imieniu Wioli.
Hello.
Czujcie się kolorowo, ciepło, wyjątkowo.
Wyjątkowo. Wreszcie wyjątkowo.
Tak jest.
Wszystkie jesteśmy wyjątkowe. I wszystkie jesteśmy takie same.
Bądźmy zakręcone jak słoiki z ogórkami na zimę.
Wyjątkowe.
<laughs>
<laughs>
Pięknego dnia wszystkie kobietki.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam.
Cudowności, niech się darzy, pa!
Pa.
Pa, pa.